Witam, z tej strony Maxim jeden dziewięć osiem zero, dzisiaj z cyklu piętnastominutówek Super Street Fighter cztery. Co jest fajne, widzieliście już wcześniej piętnastominutówkę ze Street Fighterem cztery u mnie, także tutaj pokazuję wam tą lepszą wersję, w cudzysłowie lepszą wersję, bardziej nadającą się na półkę, czyli Super Street Fighter cztery. On ma osobne trofea, jeżeli chodzi o Trophy Hunterów. Co my tutaj mamy ze zmian? Tak naprawdę nie grałem zbyt dużo, ta gra dzisiaj do mnie doszła, ale co do zmian mogę wam już powiedzieć, że i dlaczego twierdzę, że jest bardziej na półkę. A zagrajmy na Very Easy, żeby wam pokazać po prostu, jak to wygląda. Dlaczego bardziej twierdzę, że jest to na półkę? Dlatego, że mamy tutaj o wiele więcej wojowników. Jak pamiętacie filmik ze Street Fightera cztery, jest ich o wiele mniej. Tutaj ja może pokażę wam mniej więcej cały nasz tutaj bestionariusz w cudzysłowie. Także postaci jest o wiele więcej. Większy content równa się oczywiście lepsza sprawa na półkę. Jak ktoś lubi Street Fightera, to zamiast Street Fightera cztery polecam właśnie Super Street Fighter cztery. Także jak widzicie, wojowników dość dużo. A zagrajmy sobie tutaj Gajem. Jak to bywa w przypadku Street Fighterów, oczywiście wiadomo, mamy tutaj historię w przypadku Story Battle.
What a shame that
Yy, mamy tutaj oczywiście wszelkie półkola.
must play host to this feeling of unease.
Dużo skilli właśnie mamy na zasadzie półkol, półkoli, ćwierć kółek i tego typu akcji.
The heroes of this city each one by one, in their place crop up dealers of
Ja tutaj skipnę te demko, żebyście zobaczyli kilka walk. Mniej więcej jak to tutaj wygląda. Jak dostanę w dupę, zmienię na jakąś inną postać, której nie było w czwórce. Jakże zobaczymy, jak to tutaj wygląda.
Yes, that's right.
Ok. Jak widzicie, ja gram gościem w czerwonym dresiku. Ja tutaj kombinuję z tymi półkolami, trochę maszując, bo nie znam tutaj skilli. Jak widzicie, dość fajna bijatyka. Fani bijatyk na pewno oprócz, moim zdaniem, must have'owego Mortala, czy w drugiej kolejności Tekkena Street Fighterem się też zadowolą.
Oczywiście ładujemy pasek, jak widzicie w lewym dolnym rogu. Ultra Combo Mega Hiper Super Extra Duper, które jest dosyć efektowne. Ja spróbuję je tutaj wykonać. Jak mi wyjdzie kombinacja, jak pamiętam jeszcze ogólnie z tej gry. Jak będę mógł naładować ten pasek do końca. Staram się lać tutaj Viper. No niech ona mnie troszkę też potłucze, żeby mi się pasek naładował. No i combo. Mega super combo z zakończeniem. Wszystko w rozbłyskach, jak to bywa w przypadku Street Fightera. Zobaczymy, jakiego będę miał następnego przeciwnika. Oczywiście możemy grać też tutaj po sieci. Walki doczytują się dosyć szybko, nie jest to takie jakieś toporne z tym doczytywaniem. Gościu z fryzurą, który, którą bym mu tutaj modelował kto inny patelnią od góry. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Jak widzicie, dużo tutaj w tłach mamy takie pseudo trzy D. Wszystko się tam tutaj to fajnie rusza. Postarajmy się z wojakiem nie przegrać. A jak przegram, to zmienię postać, żeby pokazać wam jeszcze kogoś innego. Ok. Jak widzicie, na Very Easy nie jest tak źle. W przypadku tutaj tych pierwszych walk. Zaraz naładujemy pasek i postaramy się znowu wykonać super kombosa. No, dostałem tutaj rzut. Tak, za daleko, nie wyszedł. Ale myślę, że tutaj dam radę. Chyba że będę miał pecha.
Okej. Oczywiście do oceny pozostawiam ten tytuł Wam. Bardzo dużo właśnie na aukcjach czy w sklepach Street Fighterów cztery. Trochę mniej jest właśnie tej wersji Super Street Fighter cztery. Ale myślę, że jak będziecie szukać czegoś na półkę, z czasem znajdziecie. Kwestia, że w dobrej cenie, żeby tą grę znaleźć. Dobra, z Edmundem Hondą mamy pojedynek na jakimś lotnisku. No, chce mnie tu oklepać ziomek. Jak widzicie, muzyczka różna w tle. Niektóre utwory bardziej pasują, niektóre niezbyt. Oczywiście mamy tutaj jakieś kombosy przeróżne, normalne. Ja na razie sobie daję radę tutaj tym gajem. Wchodzą kontery. No, a teraz mi usiadł pupką na twarzy, co nie było miłe. Ja tutaj dużo skakam. Skakam, dużo skaczę. Kurczę, nawet się nie, wysłowić już nie umiem. Bo za bardzo się skupiam na grze. To jest zawsze ciężkie w przypadku kręcenia filmików. No mi tu bąki w twarz puszcza skubany. No i dostałem tą rundę w dupkę. Edmund się cieszy. Teraz ja go rzuciłem troszeczkę. Staram się trzymać blisko przeciwnika. I tutaj te odskoki, doskoki Gaja, tutaj jest to jego mocną stroną. Choć nie wypowiadam się jako ekspert, bo tak naprawdę nie mam jakichś zajebistych skilli, jeżeli chodzi o Street Fightera. No po prostu w Street Fightera każdy chyba grał. Czy na automatach, w starusieńkiego dwójkę. A, znowu za daleko byłem. Więc tutaj te półkola raczej powinny każdemu graczowi być znane. Ale może jest ktoś, kto ledwo co zakupił konsolę i nie miał styczności nigdy ze Street Fighterem.
Dobra, Edmund Honda padł na deski. Zobaczymy, kogo będziemy mieli następnego. Chwilę nam się tutaj to oczywiście wczytuje. I już mamy następną walkę. O, bonusowa tutaj plansza. Widzę powrót do starego Street Fightera dwa z rozwalaniem samochodów. Z tego, co widziałem po ikonce. Mogliby taką furę dać, a nie rozpieprzyć. Z miłą chęcią bym przyjął. Ale kicha. Już myślałem, że wyjdzie jakiś lepszy atak tutaj. Teraz lećmy z drugiej strony. Z drugiej strony gorzej mi się te półkola robi. A, jak się ładnie rozwala. Nie dam rady chyba go całego załatwić. Ale dosyć go rozpieprzyłem. Zobaczymy, ile bonusu nam przyjdzie. No coś tam przyszło. Okej. No i z Codim teraz będziemy mieli tutaj pojedyneczek. Czyli gościu w kajdanach. Fani Street Fightera oczywiście te wszystkie postacie tutaj znają. No tutaj chyba jakiś przedmiot na ziemi jest. Coś można chyba wziąć, podnieść, tylko za cholerę nie wiem jak jeszcze. No Cody mnie tutaj leje. On podniósł tą kosę. No i dostałem w dupkę. Czekamy na następną rundę. Ale mi wypłacił.
Ale na razie nie jest źle. Postarajmy się tutaj kombosa jakiegoś walnąć. Tylko na drugą stronę muszę przeskoczyć, cholera. Bo ja z tej strony, tak jak mówię, gorzej z tymi półkolami. Jak na złość. Dobra, nieważne. Mamy jeden jeden w rundach. I runda finałowa. No i teraz może. Tak jest. osiem hit combo. Także pół energii na dzień dobry. Co pomoże mi być może z nim tutaj zwyciężyć. Skubany się broni. Ale zaraz padnie. Jeszcze jeden atak z barku. No. Okej. Dobra, końcówka filmiku. Ja widzę, że niecała minuta, także ja się z wami żegnam. Tak jak mówię, wy sobie ocencie, czy interesuje was ten tytuł, czy nie. Pozostawiam go kompletnie do waszej oceny. Jak możecie, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, wspierajcie. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć przy następnych filmikach. Trzymajcie się i oglądajcie ostatnie tutaj trzydzieści sekund pojedynku z Dudleyem.
Well then, let's begin.
Let's get started! Fight!
This. No!